Siemanko, z tej strony wasz człowiek OG, Defias Brotherhood Represent. Dziś pokażę wam, jak wbić reputację na Exalted u Laughing Skull, dzięki której będziemy mieli dostęp do tych oto rzeczy. 4 maski do transmogów, tabard i mount. Na samym początku chciałbym też dodać, że jest to reputacja dostępna tylko i wyłącznie dla hordy, tak więc aliansi, żegnam. Reputację dla Laughing Skull da się zdobyć tylko i wyłącznie poprzez grindowanie, czyli zabijanie mobów. Jest ona dostępna dla nas dopiero kiedy ulepszymy w garnizonie jeden z budynków, który nazywa się Trading Post. Musi być on na poziomie drugim, lecz polecam ulepszenie go na poziom trzeci, który daje nam 20% bonus do zdobywanej reputacji. Upewnij się także, że Laughing Skull jest w liście twojej reputacji. Jeżeli jej tam nie ma, wystarczy zagadać z vendorem, który znajduje się w Trading Poście i wszystko powinno już działać jak należy. A teraz pokażę wam trzy różne miejsca, które uważam za najlepsze do grindowania tej reputacji. Pierwsze miejsce, gdzie możemy zacząć swoje grindowanie, nazywa się Everbloom Wilds. Znajduje się ono w Gorgrond. Gdy już wylądujemy tutaj, idziemy po prostu wzdłuż tej doliny i zabijamy wszystkie napotkane tam moby. Dużym uproszczeniem dla nas tutaj jest buff, który nazywa się Mutage. Dostajemy go po przejściu po zielonej plamie, która pojawia się na ziemi po zabiciu zmutowanych orków lub w niektórych częściach doliny. Ten buff zwiększa nam szybkość poruszania się i siłę obrażeń, które zadajemy, ale też zwiększa obrażenia, które przyjmujemy. Na początku jest on dość krótki, ale jak już zdobędziemy 10 staków i trwa on 2 minuty, nie ma problemu z utrzymaniem go na sobie. Polecam to miejsce tylko i wyłącznie ludziom, którzy mają słaby gear lub po prostu są samotnymi wilkami, którzy nie mogą lub po prostu nie chcą zebrać pięcioosobowej grupy, żeby móc grindować na dwóch następnych spotach, o których zaraz wam powiem. Grindowanie reputacji tutaj do Exalted zajmuje około 10 godzin, więc raczej poleciłbym wam zebranie tej pięcioosobowej grupy i udanie się w następne miejsce, którym jest The Pit. Te miejsce znajduje się także w Gorgrond, jest ono na lewo od Blackrock Foundry, jest to kanion, w którym ja właśnie wbiłem swoją reputację na Exalted i zajęło mi to około 4 godzin. Główny szlak do grindowania znajduje się po bokach kanionu, którym się właśnie będę poruszał. Moby tu są zdecydowanie mocniejsze i wręcz wskazane jest przybycie tu w 4 do 5 osobowej ekipy z healerem. Przejście tego szlaku zajmuje od 10 do 15 minut i daje ono mniej więcej 1800 reputacji. To ogromna różnica w porównaniu z poprzednim miejscem, ale wymaga od nas też zdecydowanie większego wysiłku. Jeśli macie problem z zebraniem ludzi, polecam stworzenie grupy w Raid Finderze pod opcją Custom o nazwie Laughing Skull Rep Farm. A na pewno ktoś się znajdzie do pomocy, chociaż może zająć to jakiś czas. Polecam to miejsce ze względu na szybkość zdobywanej reputacji i na brak monotonii, bo uwierzcie mi, nie będzie łatwo.
Ale to nie wszystko, bo zostało jeszcze jedno miejsce, którym jest The Everbloom. Jest to dungeon, który moim zdaniem jest najlepszym sposobem na zdobycie tej reputacji w jak najkrótszym czasie i znajduje się on także w Gorgrond. I pewnie się zastanawiacie, czemu nie mówiłem o nim od razu i nie pominąłem opcji drugiej. Nie mówiłem o nim od razu tylko dlatego, że zdobywanie reputacji tutaj jest możliwe tylko i wyłącznie podczas eventu, który odbywa się raz w miesiącu. Nazywa się on Draneor Dungeon Event, podczas którego można zdobywać reputację, zabijając moby w dungeonach z Warlords of Draenor. Jeżeli już jesteśmy w trakcie tego eventu, udajemy się tutaj, najlepiej w pięcioosobowej grupie i czyścimy dwa pierwsze spoty mobów, które widzicie na filmiku. Spot na prawo i spot na lewo. Staramy się nie lurować drzewca, bo robi on niepotrzebne zamieszanie, chociaż jeśli dysponujemy odpowiednim wyposażeniem, nie powinien być dla Was przeszkodą. Więc kiedy nasz tank już ma na sobie wszystkie moby, zabijamy je i wychodzimy z dungeonu. Po czym po prostu resetujemy wszystkie instancje, wracamy z powrotem i powtarzamy ten schemat aż do zdobycia upragnionego Exalted. Zdobycie go w dobrej, zgranej grupie powinno zająć około 3 godzin, a ludzi chętnych w czasie eventu na grindowanie tej reputacji jest naprawdę dużo, więc nie ma problemu ze zmontowaniem grupy. No i to w sumie by było na tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem i dałem wam dość opcji, żeby każdy z was mógł wybrać miejsce odpowiednie dla siebie. Tak więc dajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał i życzę wam bezproblemowego grindowania. Siema!